To już tak szybko się przesiadłaś. Ja bym tutaj ci pokazała, żebym się wylansowała, ale niestety wysoko jest, wiesz? Zleci mi coś. Ej, to jest normalnie jak z czwartego piętra, nie?
No.
Wyżej. Jak z ósmego.
Nie, wyżej.
Jak myślicie, które to piętro?
No to jest około, około piętnastego piętra.
trzynaste, dwunaste, piętnaste piętro, no.
Piętnaste?
No.
Nie, nie, piętnaste jest wyżej, trzynaste.
Jakby coś, to zamykaj oczy! Czekaj, nawet już. Myślałam, że teraz będzie mocno. To tak myślę. O, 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 o! Już wyszczała.
Nie wiem, gdzie oni pojechali.
Zdrowe? Ona...
Zamknij oczy! No! Tak jak ja byłam by na łóżku i to... A teraz on będzie na...
Teraz siedzimy tu.
Już! Na zielony!
Czemu mnie kręcisz, co?
Teraz ty.
Ja nie, ja nie, bo ja zawsze dużo gadam i mówisz, że później ja dużo gadam i, i w ogóle. Nic nie ma na kamerze, tylko mnie. I moje...
Dobra, wylansuj się.
Nie, nie będę. Widzisz, od ósmego tutaj leci wojna światowa. Więc już leci wojna światowa, mówię ci. Zupa pomidorowa z ryżem, kotlet schabowy, ziemniaki lub frytki, zestaw surówek, tylko dwanaście złotych. Rosół z makarony, filet kurczaka, ziemniaczki i w ogóle.
Trochę przyjemności dla brzuszka.
Idziemy dalej.
Piwo jest.
Mi tu wklęsło się, zobacz, mi tu się wklęsło, tu się wklęsło w brzuch.
Ale obiad to nic, ale piwo możemy wypić.
Piwko jest.
Czy nie?
Tak. Już od razu tak w pierwszym tym? W mini szałasie? Chodź poglądamy więcej szałasów, może sobie któryś wybierze domek jakiś. Tam sobie rozwijemy ognisko w środku zapalimy. Kiełbacha. Zagrzejemy się, bo krótki. No i gdzie te naleśniki? Znalazłeś?
No, zaraz znajdziemy wieprzowina, trzeba po kolei być.
No, co tam?
Nie kręć mi uszów i tu nie kręć mi czoła.
Co tam mamy? Dobra, czytaj.
No.
Które, którego trzeba ci nie kręcić?
To powinno być dużo.
Kręć tu. <laughs> Tu kręć. Tu mnie kręć. Z tego...
No to w końcu gdzie?
Tu mnie kręć, bo z tego profilu dobrze wyglądam w ten sposób.
Ale to nie wszystko ci obejmuje.
To nie kręć w ogóle. To ja zamówię.
Dobra, to co jemy?
To ja za...
Deser i lody.
To ja zamawiam, ja zamawiam sos czosnkowy i cytrynę. <laughs>
Dobra, dwa wina są.
Piwo beczkowe.
Dwa wina.
A ty te piwo beczkowe to lepiej przewróć w drugą stronę.
Ale popatrz, on ostatnio wczoraj pił i coś mu posmakowało.
Ale on martini, wiesz, on tam piwo, nie. To nie za zbytnio, nie? Co?
Co
Nie kręć mnie.
To co w końcu? Tu nie ma tych na, na naleśników.
No po, powiemy, że panowie chcą naleśniki, a tutaj trzy.
Ale tu nie ma, nie ma tego światła.
Ty już się tam nie patrz, to nie ja. Ale bo ja to tak codziennie gofry, to nie byłabym taka szczupła niestety.
Ale on jest bez stanika.
No i? Nie wziąć kobiety bez stanika?
Nie.
Ale jest ubrana.
Tata będzie się zabierał za jedzenie gofra.
Ale bez komentarzy. Tata zabiera się za jedzenie gofra. Zleciał ci?
No.
Monika jeszcze czeka.
Nie, Monika już ma gofra. Tylko
Tak. Taki pyszny gofr.
on nie wie jak... Tak.
Przecież komentarze są podobno najlepsze, nie?
Zleciało mi wszystko.
I co, smakują gofry?
Jak ty to zrobił? Pyszne.
No i tak ma być.
Beznadziejnie.
Jak tam woda?
Masz.
<laughs>
Czujesz tatkę? Szukam śmietnika.
Przepraszam.
Już nigdy nie chcę gofra z bitą śmietaną i z jagodami.
Mocne jak ten.
A gdzie jest Monika? Tam poszła. Zawołaj ją.
Ale spójrz tam na tatę. I jak się bawisz? Na ile? No a co ty nie? No jak możesz tyle zostać u cioci Gosi? O kilka dni, dobrze, to ci mama pozwala tam troszkę zostać, ale ty w niedzielę jedziesz na kolonię, mama ci musi do niedzieli jeszcze wziąć i wyszykować i jak ty do niedzieli chcesz siedzieć u cioci? Dobrze, dobrze, to tak to się zgadzam, ale nie, że dwa tygodnie.
Gabinet.
Ale przy duży, nie? Nie pasowałabym do niego.
Daj mu buzi.
No chyba nie wiem gdzie.
No.
Się panią, a się Dlaczego?
Słucham?
Oj, przestań. Dobra, już nie.
Ale on ma twarz? Gość jest z wosku zrobiony chyba.
Idziemy? Chłopaki?
A gabinet jest czynny?
Ja nie wiem. No ale co nam szkodzi wejść sobie zobaczyć do środka?
Ale jest płatne chyba.
A patrz tam, patrz, patrz, patrz.
Co?
Fajnie, nie? Wystawione te manekiny. Tam popatrz, popatrz. Fajnie, nie? Ale ty tak nie kręć wszystkiego, ty masz kręcić mnie, bo to jest film o mnie.
A tam gość siedzi na parapecie. Ale jaj.
Bo zawsze mówi, nie kręć wszystkiego, a sam kręci jakiś gości w oknie.
Dobra, to już starszy tych gości w oknie, nie?
Strasznie kręcisz.
No powiedzcie, co macie do powiedzenia, bo...
Nie idziemy zobaczyć figury woskowe, bo tam będzie dużo panów i będą się chcieli ze mną całować.
Jest film z Moniką w roli głównej.
Bo będą sztyrki z wosku.
Chodźcie, zobaczymy. Za chwilę będzie gabinet czynny.
Za chwilę będzie czynny. Ile? pięćdziesiąt złotych?
Dziewięć! A ja już szłam.
Monika jest zawiedziona.
Prawie tak.
Co? Ale że co? Zielony pasztet?
No nie, ona jest jakaś inna, zielona niż normalnie. A znowu ja mi to i będzie. Nie tak prosto. Płatne kamerowanie. Nie kamerujemy.
Ale ja nie pana kameruję, człowieku. A dlaczego ja mam was od tyłu ciągle filmować?
Bo my... No ja, bo, bo ty zamiast iść tam, to ja nie wiem.
I co, i tyłem będę szedł? No dobra, filmuję was tyłem.
Okulary, są ma pani te okulary?
Najlepsze jest to, bo tu przez to nic nie widać.
Wiem. Musi, ale po co przez to? No jak tutaj oglądasz? To widać przez to dopiero jak to zamkniesz przecież. Blondynko. Ach, tak! Tylko że tam obiektyw coś ruszałeś i...
Jest okej.
No, widzisz?
Okay.
Nie.
No to czemu mówisz, że to właśnie tak wchodzisz i skaczesz?
Ale co ta skakał już wiele razy i nic mu nie jest.
No, a, a ty?
Nie, jeszcze nie, nie?
No. Chodź, bo zaraz będzie jęczał, że kręci nas od tyłu. Kręć, zobacz jaki mam zgrabny tyłek. Za czterdzieści lat będziesz oglądał kamery i powiesz, kiedyś miałeś zgrabny tyłek, a teraz biegaj dookoła bloku.
Proszę o komentarz.
<laughs> Już, już.
Miałem taki sen, że malinkę.
I co z tym mam zrobić?
I wchodzisz.
Wsiadamy?
Jak już mamy bilet, to wypadałoby wejść, nie?
Jak w tramwaju.
Przestań.
Tam pojedziemy.
To my to walniemy, po co? Dobrze, że wcześniej przyjechałeś, bo mogłeś nas nakręcić, jak teraz wychodzimy.
Jakie fajne chmury.
Ale ty jesteś.
No co?
Ale jest fajny widok.
No.
Och, trochę było zderzenie z kamerą.
Idziemy w drugą stronę. Z krzesełkami, wiem.
To co, kierujemy się powoli w stronę wyciągu szczytowego?
Co tak cicho? Monia.
No już mnie skrytykowałeś, jak ja jestem. No chciałaś kogoś komuś?
Monia, co tak cicho? Halo? Boże, obraziła się.
Nie.
Monia, nie wchodź mi w kamerę.
Nie przechodź przez kamerę.
Ale komentarza brak.
Ja nie komentuję, bo później mówisz, że ja za dużo gadam.
Zawsze ten... Zawsze kamerzysta komentuje.
No. Ja nie będę mówić już więcej.
No to komentuję w tym momencie.
Później mówisz, ale ty gadasz, Monia. Gadasz i gadasz.
Trzeba, bo wyszłaś mi z kadra.
Kadra.
Z kadru.
Twarz, jakie tam leci.
Dym.
Janosik pali fajka, a nie tam dym.
No, znajdujemy się na Gubałówce. Dokument.
Raz, dwa. Znajdujemy się na Gubałówce chyba.
A tędy się schodzi? To jest w dół czy którędy?
Nie, po drugiej stronie.
Po drugiej.
Bilet pojedynczy.
Ile?
Cztery, a we dwóch? Ja widziałam, jak ktoś we dwóch jechał.
Nie, nie ma takiej możliwości. Tylko jeden jest, nie, nie ma dwóch.
O! Jak ja jedę, ja jedę bardzo wolno. Musisz mnie popchnąć z tyłu. To największa głupota na świecie, którą robię.
Cześć Monia. Zaraz cię złapię. Nie hamuję. O nie, to uciekłaś mi. A! Nie mogę cię dogonić. Dobrze jedziesz. Jestem tutaj. Co? Jestem. A! Ale bym wyleciał. No, od tyłu. Musiałem schamować. Nie, no jedź, bo musimy dojechać tam.
No, no jadę.
Tak.
Bo była otwarta.
Nie wiem. Coś tu nieostro jest. Monia! Powiedz coś.
Aż ja
Co?
No i co?
No nie.
Czyli
Nie, nie, ja cię nie, on mnie popchnął, nie? Na końcu.
Nie.
Tak, ty mnie popchnąłeś. I ja na niego wleciałam, ja cię nie popchnęłam.
Lepiej się nie wchodzi.
Lepiej się schodź.
Monia, uważaj na buty.
Zaraz ci pokażę tam e, jedną kasetę w domu, jak to Monia wszystkim mówiła, że w klapkach i w sandałach się w góry nie chodzi. <laughs>
Monia, pokaż buty.
No, trzeba uwiecznić buty. Czekaj, zrobimy zbliżenie.
Ale...
Zatrzymaj się.
Patrz, jaka jestem w, w góry poszłam, patrz. Full makijaż, bluzka, patrz na buta. W góry.
Zooma dałeś na buta?
Nie.
Nic na akcję sobie.
Kręcił oznaki mojej młodości, ja go znam. Ała, będę zielona, już jestem cała brudna. To nie...
Gdzie?
No gdzie? No zobacz. Ty obejmij drzewo, ty. Ty obejmij drzewo.
A pokaż szlak.
Drzewo, obejrz takie drzewo, które nie jest zielone.
Tu jest szlak, ale zobacz, jakie mam drzewo od tego drzewo. Spodnie od tego drzewa. Zielone, patrz. Prania już nie robimy. Obejmij drzewo.
Tak, słucham?
Zuma, to wytnę to.
Maksymalne oddalenie jest.
Dobra.
Ale jak zobaczysz zooma, to nie wycinę, bo nie zrobiłem.
Już?
No ale miałaś mi coś powiedzieć.
Nie, powiedziałaś, że czasami, a drugie czasami? No dobra. Nie, nie rozmawiaj ze mną.
A.
Ej, ale to, to jest porażka życiowa. Ale wiesz, komentarz. Romantyczna, spacerująca para po, śla po szlakach górskich.
Romantyczna para <laughs> spacerująca po szlakach górskich na Gubałówce.
Cięcie! No! No! Uciekaj, nie?
O, dobre.
Ej! Weź, bo jak zlecimy, to wszyscy we dwóch!
No idź, idźcie, idźcie.
<laughs> Słyszałeś hasło? To zlecimy wszyscy we dwóch! We dwoje miało być, we dwoje, no nie wyszło mi, bo byłam podekscytowana. Ja do ciebie nie idę, bo ty mi zrobisz niespodziankę. Mam mokro w butach wszędzie. Wrzuciłeś mnie do błota! Już nie kręć. Moja porażka życiowa. To nie będzie w ogóle filmu. Jak Monia zacznie wycinać, co gada, to nie będzie w ogóle filmu. Jak się uczyłam pływać.
No pokaż tą nogę jego.
Teraz nakręć na siebie.
Ja to jeszcze spoko. No opowiadaj.
No to myślisz, że tak od razu opowiada i już wszystko powiem.